Rotmistrz Pilecki jest postacią znaczącą nie tylko w Polsce, ale również na arenie międzynarodowej. To człowiek, który dobrowolnie poszedł do obozu Auschwitz, aby dokumentować okropności, jakie tam miały miejsce. Rotmistrz Witold Pilecki był żołnierzem Armii Krajowej, bohaterem ruchu oporu w Auschwitz, a także człowiekiem o wielu talentach i zainteresowaniach, który pozostawił niezatarte ślady w historii. W parku przy domu Centrum Dialogu Księży Pallotynów w Montmorency, niedaleko Paryża, został zasadzony dąb Pileckiego dla upamiętnienia rotmistrza Witolda Pileckiego, polskiego bohatera. Wydarzenie to wpisuje się w szerszą akcję upamiętnienia rotmistrza Witolda Pileckiego w krajach, których obywatele byli więźniami niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz.
Oprócz tego miejsca już wcześniej mieliśmy uroczystość wmurowania płyty upamiętniającej Witolda Pileckiego przy gmachu polskiej szkoły, najstarszej polskiej szkoły w Paryżu, szkoły imienia Adama Mickiewicza. Teraz mamy dąb i mam nadzieję, że nie będzie to ostatnie miejsce, w którym Witold Pilecki zostanie upamiętniony we Francji, bo jest to postać, którą należy ze wszechmiar przybliżać i która tak naprawdę jest bardzo wyraźnym i takim czytelnym symbolem polskiej walki przeciwko Niemcom, przeciwko Sowietom podczas drugiej wojny światowej.
Inicjatywa ta jest prowadzona przez Zofię Pilecką, córkę rotmistrza, we współpracy z Muzeum Żołnierzy Wyklętych i Więźniów Politycznych P R L.
Każdy, kto ma chociaż odrobinę wiedzy historycznej i niezależnie od swojego pochodzenia, niezależnie od swojego obywatelstwa, zrozumie, jak wielką odwagą było wejście dobrowolne do Auschwitz, jak niesamowitym wyczynem było zbudowanie tam skutecznej siatki wywiadowczej, organizacji podziemnej, która przeciwdziałała niemieckiej dominacji właśnie w tym, w tym obozie, ucieczka z tego obozu, udział w Powstaniu Warszawskim oraz potem dobrowolny powrót z Włoch od generała Andersa do Polski, żeby dalej rozpracowywać wrogów Polski, tym razem komunistów.
Montmorency jest jednym z najbardziej polskich miejsc we Francji, znanym ze swojego cmentarza, który jest nazywany Panteonem polskiej emigracji. To miejsce, gdzie spoczywają wybitni Polacy, takie jak Adam Mickiewicz, Cyprian Kamil Norwid, Julian Ursyn Niemcewicz.
Polscy bohaterowie, żołnierze Powstania Listopadowego, Powstania Styczniowego, a, a oficerowie i żołnierze drugiej wojny światowej, pierwszej wojny światowej. Absolutnie wyjątkowe miejsce. Tuż nieopodal jest kościół, w którym są e, krypty grobowe e, e, Niemcewicza. No, to, to, to jest coś absolutnie wyjątkowe miejsce i no, dla mnie było absolutnie nieoczywiste, że właśnie tutaj będziemy sadzili kolejny dąb, ale to nie jest ostatni dąb posadzony na terenie Francji.
Podczas uroczystego poświęcenia i posadzenia Dębu Pileckiego w Montmorency wzięli udział przedstawiciele środowiska polonijnego, polskiej dyplomacji, duchowieństwa oraz harcerze.
To jest siódmy dąb, który posadziliśmy już. Pierwszy był posadzony w Budapeszcie równo pięć lat temu. Potem było Forli, Imoli, Bolonia, był Rabat w Maroko, gdzie jest polska szkoła, było Wilno na terenie też polskiej szkoły. No i dzisiaj jesteśmy w Montmorency, w tym bardzo wyjątkowym miejscu dla Polaków.
Symbolika dębu jako drzewa majestatycznego i potężnego doskonale oddaje osobę rotmistrza Pileckiego, który kochał przyrodę i zawsze służył innym.
Jest to dla mnie olbrzymie przeżycie i w jakimś sensie ukoronowanie starań, które wnieśliśmy, żeby jednak do, doszło do skutku posadzenie tego dębu. To jest inicjatywa zarówno powiedzmy nas jako Klubu Gazety Polskiej w Paryżu, ale pana dyrektora Jacka Pawłowicza, no i fantastyczna współpraca, co chcę podkreślić, ambasady i konsulatu. I do tego jeszcze dołączyli księża Pallotyni, u których właśnie gościmy, o który, u których został posadzony ten pierwszy dąb. No, tak powinna wyglądać współpraca wszystkich środowisk na emigracji.
Dąb Pileckiego będzie rósł i przypominał o bohaterze, który w swoim życiu kierował się dewizą Bóg, honor, ojczyzna.
Zawsze jak jesteśmy gdzieś tam na obczyźnie, to jednak potrzebujemy, gdzieś na, myślą wracamy do, do naszej ojczyzny i potrzebujemy takiego namacalnego jakiegoś dowodu, że, że ta ojczyzna istnieje, żyje i takiego miejsca, w którym się możemy spotkać, wymienić nasze jakieś myśli, dialogować, żyć kulturą polską, wiarą polską.
Boże Ojcze Miłosierdzia, pobłogosław ten dąb, aby tu na, tej, na tym skrawku polskiej ziemi, na ziemi francuskiej wzrastał, aby przyszłe pokolenia w cieniu jego gałęzi mogli poznawać życie i odwagę rotmistrza Witolda Pileckiego i tych wszystkich, którzy walczyli za naszą i waszą wolność.
Hej, hej, rotmistrzu, skąd te krwawe rany? Kto złamał twą szablę? Czemu koń spętany?
Rotmistrzu Pilecki, twardyś jak ze stali, Hitler cię nie skruszył, bał się ciebie Stalin.
Hej, hej, rotmistrzu, było was tak wielu, lecz zabija Moskwa naszych bohaterów.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.